Siemaneczko, z tej strony Anmael. Pragnę was powitać w kontynuacji, można powiedzieć, serii z gry Jackal produkcji Michała Marcinkowskiego. Marcinkowski, chyba tak powinno się, bez odmieniania, ale mniejsza z tym jak na razie. Chciałbym wam zaprosić, bo gra będzie miała premierę w czwartek ten, 5 lutego. Gra będzie kosztowała w Polsce 49,99, więc jest to całkiem w porządku cena jak dla mnie i uzasadniona jak za to, co zobaczycie, jak będziemy grali. Ja już trochę sobie też sam pograłem, więc zmieniamy sobie seed, żeby nie był taki sam, na 616. Szkoda, że nie ma jakiegoś innego po prostu. Rozdziały nie robimy, uruchamiamy po prostu ponownie. Mamy zrównoważony, bo trudny musimy sobie odblokować. Wymagane wykończenie powalonych wrogów. Można przeładowywać broni sobie. Tego nie włączamy, bo jak dla mnie to będzie ułatwienie. Wrogowie nie mogą zadawać sobie obrażeń. Też nie, bo jednak chcemy, żeby to oni też mogli sobie zadawać. I uruchamiamy sobie ponownie grę. Zrestartować postęp rozdziałów, odblokowane mutatory pozostaną zachowane. Zrestartować postęp rozdziałów, odblokowane mutatory pozostaną zachowane. A nie można po prostu sobie usunąć wszystkiego? Głupie trochę. Dlaczego są dwa razy łatwe? Okej, zobaczmy. A, i teraz, dobra. I teraz 616. Tu jest wszystko tak samo. I zaczynamy. No. Początek ogólnie nie jest mniej więcej taki sam, jaki był wcześniej, z tego co widziałem. Dobra, wykop. Dziękujemy bardzo.
A, po prostu F. No. A, ślizg. Rzucenie. Rzucenie. Wykończenie. Wykończenie. Dziękujemy bardzo, bierzemy broń i uciekamy sobie stąd. Zabierając ciałko. I ci, co mogli oglądać u mnie wersję demo dostępną, która była, to możecie pamiętać, jak wcześniej było noszone ciało. Teraz moim zdaniem jest dużo lepiej noszone ono. Może jeszcze nie najlepiej, ale i tak mi się obecnie już dużo bardziej podoba. Dobra, idziemy rozwalać sobie. Ła! Dziękujemy bardzo. Coś tu jeszcze jest? Padaj, ziomuś. Uuu, jak ładnie o ścianę. Dobra, to mi się podobało. I teraz musimy tylko po prostu wrócić po ciałko dla nas. Ale nie, te pierwsze właśnie misje wyglądają mniej więcej tak samo. Ale z tego, co sam widzę, i może mnie pamięć mylić, ale grafika też została ulepszona. Będę musiał jeszcze sprawdzić jeszcze raz. W razie czego, żeby nie pomylić się. No. Ale tak. Ten filtr jest trochę zmieniony. Jak dla mnie na dużo lepszy. No, spowolnienie czasu. To jest ten mutilator. I jednak zostają. Ale dobra. Już widzę, że tu już się poziomy różnią. Dziękujemy bardzo. No jak na razie nie potrzebujemy nawet broni. Ty, ziomuś. Poczekaj. Uff. Nie no, fajnie to wygląda.
Uuu, dobra. Dałem się ciachnąć. Ale mamy odblokowane ślepota. Pobliscy wrogowie poruszają się i reagują wolniej. Pobliscy wrogowie opuszczają broń. Ślepotę. Bo mi się ta ślepota naprawdę bardzo podoba. Idziemy sobie na spokojnie. I teraz możemy zabawiać się. Ładnie. O, i ślizgi możemy przez bar nawet przejść. O, dobra, nie udało się. Ja chcę ich jak najbardziej wykańczać. Jak widać, chyba to nie jest dobry pomysł. Żeby w taki sposób akurat... Tu niepotrzebnie to zrobiłem. No dobra. O. No. I teraz, dobra. Po kopnięciu mogłem. Dziękujemy bardzo. Ty, nie chowaj się tu. <coughs> Nie chowaj się tu. Jestem ciekawy. Czym Michał pomyślał o tym? A, nie, nie ma. A miałem nadzieję, że będzie się dało. Trzeba porozmawiać. Muszę napisać właśnie. Już się zapytać, czy by dodał coś takiego. Dziękujemy bardzo. Czy ktoś tu jeszcze jest? Jest! Aha, ja zrąbałem teraz. Teleportacja. Pobliscy wrogowie. No to też może być zarąbiście zabawne. Jak im nagle tak zabierzemy broń z ręki. Dobra. Dobra. A Jezu. Dziękujemy bardzo. Headshot na miejscu. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Dobra. O! No, idziesz?
Aha, dobra. Znów głupotę zrobiłem. No to nie bawimy już się z nimi. Uuu. To musiało boleć. Ale tych można. Dziękujemy bardzo. Na ringu. Myślałem, że tamtędy przed nami uciekniesz. A pistolet gdzie? A, tu. Dobra. To już można zabrać. Dobra. I chodźcie, chodźcie teraz. Dziękujemy bardzo. Uważaj. Nie muszę uważać. Uuu. Albo już muszę. Dziękujemy bardzo. Dobra, już nie muszę. Ktoś do mnie dzwoni? Ktoś tu dzwoni. Halo, Mariora? <laughs> Okej. No niestety. No to co, ślepota. I lecimy na następny poziomek. Dobra. Dziękujemy bardzo. No na pewno ci nie pozwolę wam chodzić z broniami. Dziękujemy bardzo.
O, idealnie. Ten nie ma w ogóle. Ten ma jeden. Ten też ma jeden. Szkoda. Ale dobra, lecimy dalej po prostu. To jest Ozyrys? Jeśli się nie mylę? Tak jakoś kojarzę. Ozyrys jest egipskim bogiem śmierci. Chyba Ozyrys. Nie jestem pewny. Aha! <coughs> Trafił mnie na ślepo. Dziękujemy bardzo. Włócznia. Dobra. Tu nikogo nie ma. A dawaj mi włócznię. Haha. Dobra. To, gdzie tu jest jeszcze jakiś? Tu jest ninja. No. I co, już wszyscy? Dobra, to był. Wszyscy. Możemy sobie wyjść. Jak gdyby nigdy nic. Obsługa pokojowa. Pokoi. Ślepota znowu. Dziękujemy bardzo za to, że podeszłeś do mnie. Chodź tu. Dobra.
Chodź, ninja! Haja! No. I wychodzimy. Pokój posprzątany. Możemy sobie pójść. I wychodzimy. Piętro dzwoni, jak kolejna pigułka trafia więc kiołek. Walium na 10. Kwas na 11. Meskalina na 12. Każdy numer to odliczenie do przemocy. Tu dziwnie trochę ten tekst był. Myślałem bardziej, że on będzie na równi z tym, co mówi, a nie tak jeszcze czekaliśmy na sam tekst. W szczególności, że go dużo nie było. Aha. Nie wiem, co odwaliłem. Ale dzięki temu nie mam nawet... Dobra. Aha, dobra. Jeszcze raz. Dobra, chyba przejdziemy sobie tędy. Dobra, w dalszym ciągu mamy. Dobra, tu już nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra. Bierzemy pompkę i idziemy stąd. Waliza nasza zgarnięta.
<laughs> Tak, damy sobie radę. Że tak powiem. Dziękujemy bardzo. Dobra. Dobra. Dziękujemy bardzo. To miał maczetę. Zabieramy my Tommy Guna. Już? A, jeszcze ten. Ty. A. Dobra, musieliśmy spację nacisnąć, a nie prawy, więc pozbyłem się Tommy Guna. All in. Tak, moje zaimki to all in. <laughs> Muszę sobie kupić tą bluzkę, bo widziałem taki t-shirt. Dobra. Tu musimy zachować incognito. Palimy fajeczkę i wchodzimy. Ślepota. Im mniej widzicie, tym lepiej żyjecie. Nie chciałem tego.
I tak. Jest tu coś takiego jak wyważanie drzwi w obecnym stanie. No. O! Perfekcyjnie. Ale biorę sobie no pistolet, którego i tak nie będę miał, bo wychodzimy i musimy być incognito. Ziarno 616 na tyle ziaren. Dobra, i idziemy sobie dalej. Następny pokoik. Odwiedzamy A, mamy wybierz nowy dar. Gdy się poruszasz, super hot. Poruszaj się znacznie szybciej. Natychmiastowe przemieszczanie się, chociaż i tak ja ślepotą głównie będę brał. Chyba. Ty, ziomuś. Jak ja ci mówię leż, to ty leżysz. No. Dziękujemy bardzo. Tu już nikogo nie ma. A ty byś zrobił użytek z tego łuku, który tak trzymasz. Dziękujemy bardzo. Wow. Ciebie tu nie zapraszałem. <laughs> Jak fajnie poleciał. Łapaj. Idziemy sobie stąd. Dobra, pozostań incognito. I teraz wracamy do swojego stołu. Posprzątaliśmy co nieco. I możemy wrócić do tego, co tam robiliśmy. <laughs> My tak, falon.
Nie, muszę w to zagrać, jak będę zjarany. Naprawdę. No, dzikie karta. No dobra, weźmy, zobaczmy sobie tą teleportację na przykład. Dobra, już wiem, jak to działa. Całkiem fajnie. No. A ty spadaj, ziomuś. Aha, szybko strzelił do nas. Wracaj tu. Chojraku. Dużej trąbki. A, fajne, nie, tutaj sobie zablokowałem. Dziękujemy bardzo. I do widzenia. Ło! Dobra, poczekam sobie na was. Do widzenia. Do widzenia. Nie dorwiecie mnie żywcem! Ło! Ach. Dobra, to Migan, bo jest łatwiejszy w obsłudze. Ale Uzikiem można, tym makiem fajniejsze robić rzeczy. Opuszczałem bronię. Szkoda, że ten jest tylko na jeden ten. Aha, ale ładnie. Dobra. Dobra. Dobra.
Dziękujemy bardzo za wizytę w naszym hotelu. Prosimy nie wracać tutaj więcej. Dobra, to fajnie działa. Dobra. Idealnie. Wariat przyszedł! Wariat na mieście. Dobra, ale dalsze przygody znajdziecie w następnych odcinkach. Na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście, za to, że oglądaliście do samego końca. Pamiętajcie, żeby zostawić serdeczną łapkę w górę, komentarz, co wam się podoba, co myślicie o tej grze. I subskrybajkę, jeśli nie chcecie przegapić następnych odcinków. Ja byłem Anmael, to była gra Jackal. Siemano, cześć i po!